A, witam serdecznie, witam serdecznie. Jesteśmy dwadzieścia minut od, od P I, szesnaście mi-, od, od Pafos, szesnaście minut od lotniska, w resorcie golfowym, jeden z resortów golfowych znajdujących się, znajdujących się w tym regionie. W filmiku, który załączę, jest, można willę zobaczyć, najbardziej tutaj willę, to są po prostu prywatne pola golfowe, najbardziej aktywne od kwi-, od listopada do kwietnia, może pokażę, od kwietnia w każdego roku, najwięcej jest, najlepsza jest tam temperatura. Mieszkają tutaj rezydenci z Rosji, z, z Anglii, z, z Chin, z Azji. Wille zaczynają się w tym resorcie, który ma dziesięć milionów metrów kwadratowych, jest ogromne. Są to, można tak sa-, także mieć, em, w-, willę, em, willę można mieć, em, e, swoją, e, swoją wybraną, można wybrać działkę nawet, jest tu mnóstwo jeszcze terenu, które można wybrać. Wille zaczynają się od czterystu tysięcy euro, w tym przypadku w takim niesamowitym miejscu jest to po prostu bardzo, bardzo dobra cena. Na najwyższych, e, s-, em, e, najwyższych wysokościach wille zaczynają się od, e, półtora miliona euro do dwóch me-, e, pół miliona euro. To jest na wschód, em, na wschód od, em, od Pafos, e, między Pafos a Limassolem. E, e, w tej s-, po drugiej stronie, mm, Pafos podobne są, e, obiekty, resorty, natomiast tam, e, w nieruchomości zaczynają się od ponad dwóch milionów, e, euro, więc jest to naprawdę dobra, dobra cena. Jak widać, dobre tu nastroje <laughs> panują wśród golfiarzy. E, zapraszam do serdecznie do, em, zapoznania się też z inwestycjami właśnie takimi premium w bardzo dobrej cenie. W bardzo dobrej cenie, to są bardzo dobre ceny, jeżeli chodzi o ten region. E, i sprawdzenia przyjeżdża, przyjechania ze mną, zobaczenia, jak to wszystko wygląda. Także, także oczywiście są inwestycje premium dla zainteresowanych. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia. Na razie, cześć.